Cześć, dzień dobry, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku Rozmów przy kawie o audycie i prawie. Witają Was Barbara Ciemała, doświadczona audytorka śledcza Audit for You i Michał Szałas, adwokat od spraw gospodarczych i skarbowych, były prokurator.
Witam bardzo serdecznie po dłuższej przerwie na kolejnych rozmowach o audycie i prawie przy kawie.
W ostatnim odcinku mówiliśmy o odpowiedzialności ministra, mianowicie czy minister może iść do więzienia. Chociaż nie mieliśmy pojęcia, co w tym czasie dzieje się w tle, dzieje się w polityce, dzieje się w prawie, okazało się, że nasze nagranie stało się dużo bardziej niż aktualne. I chociaż oczywiście zasady, o których rozmawiamy, są bardzo ogólne, bardzo abstrakcyjne i dotyczą każdej sytuacji i mogą dotyczyć każdego byłego, obecnego i przyszłego ministra, chcieliśmy zwrócić uwagę na to, że to, o czym rozmawiamy, to nie jest czysta teoria, to nie jest czysta abstrakcja, ale to jest coś, co jak najbardziej to jest odpowiedzialność, która jak najbardziej realnie może grozić urzędnikom, funkcjonariuszom publicznym.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Wiemy też z praktyki, że zaczęły się już właśnie w naszej rzeczywistości wydarzać rzeczy, które można powiedzieć materializują to, o czym mówiliśmy na tym nagraniu. My też z Michałem rozpoczęliśmy wspólne projekty dotyczące właśnie też badania takich tematów, które dotyczą dysponowania środkami publicznymi, jak również też przeprowadzamy razem audyty. I chcemy się z Wami podzielić pewnymi spostrzeżeniami praktycznymi, które pojawiają nam się w naszej codziennej pracy.
Dzisiaj, chcąc kontynuować temat dotyczący odpowiedzialności karnej ministra czy kierownictwa ministerstwa, chcielibyśmy skupić się na osobach wiceministrów. Barbara, pracowałaś w administracji rządowej, w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Powiedz mi, czy jest w ogóle takie stanowisko jak wiceminister?
Są takie stanowiska, oczywiście one może wprost się nie nazywają wiceminister, natomiast są to funkcjonujący w ministerstwach czy w kancelarii premiera sekretarze czy podsekretarze stanu i oni pełnią funkcję tak jakby zastępców ministrów i wykonują też zadania, które powierza im bezpośrednio minister.
I właśnie o tym chcielibyśmy dzisiaj powiedzieć, ponieważ z reguły patrząc na osobę tego czy innego wiceministra, nie zastanawiamy się do końca, czym się zajmuje, za co jest odpowiedzialny, jakie są źródła jego kompetencji. I tutaj trzeba sięgnąć do ustawy o Radzie Ministrów. Tak jak mówiliśmy wcześniej, niestety rozważania na temat odpowiedzialności karnej kluczowych funkcjonariuszy publicznych nie są proste, bo nie wystarczy sięgnąć do kodeksu karnego, trzeba niestety biegle poruszyć się w wielu ustawach prawa publicznego, które z samej swojej zasady, z samej istoty nie są najprostsze.
Ustawa o Radzie Ministrów wskazuje na generalnie dwa rodzaje kompetencji, jakie mogą wykonywać sekretarze czy podsekretarze stanu, czyli właśnie wiceministrowie. I po pierwsze, może to być doraźne, bieżące zastępstwo ministra w razie jego nieobecności. Natomiast tutaj byłbym ostrożny z podejmowaniem kluczowych decyzji albo decyzji zastrzeżonych wyłącznie do kompetencji danego ministra, jako osoby konkretnie wskazanej w przepisach prawa albo jako dysponenta na przykład Państwowego Funduszu Celowego. I po drugie, może to być upoważnienie, wykonywanie kompetencji na podstawie upoważnienia wydanego przez prezesa Rady Ministrów na wniosek właściwego ministra albo na podstawie podziału kompetencji w danym ministerstwie wydanego bezpośrednio przez ministra. O tym chciałbym, żebyśmy pamiętali. Wiceminister sam z siebie nie ma tak naprawdę żadnych kompetencji. Ma tylko takie kompetencje, jakie zostaną mu wprost przyznane w jakimś konkretnym, dającym się zidentyfikować akcie, na przykład zarządzeniu ministra.
Dokładnie.
I jaki może być tego skutek?
I my tutaj będziemy dzisiaj rozmawiali o tym, czym są te kompetencje w kontekście właśnie środków publicznych, dzielenia czy dysponowania środkami publicznymi, na przykład funduszem celowym, o którym tak ostatnio jest głośno. I to, o czym, Michale, powiedziałeś, że minister może dać takie upoważnienie sekretarzowi stanu czy wiceministrowi, jakkolwiek go nazwiemy, oznacza, że taki wiceminister może podejmować działania, czy może dysponować tutaj pulą pieniędzy, która zostaje przydzielona beneficjentom. Chciałam tutaj zaznaczyć taką kwestię, że praktyczne aspekty dotyczące upoważnienia takiego ministra muszą być bardzo dobrze rozpatrzone w kontekście właśnie czy ustawy o finansach publicznych, czy nawet przepisów szczególnych dotyczących udzielania dotacji. My się tutaj właśnie skupiamy na tych tematach dotyczących środków publicznych, więc chcę zwrócić na to uwagę, prawda, Michale, że to ma bardzo duże znaczenie, czy to jest upoważnienie wynikające z ustawy o finansach publicznych, czy to już konkretnie w tym upoważnieniu powinno być wskazane, jakimi środkami i w jakim zakresie może dysponować taki wiceminister, tak?
Tak, pamiętajmy o tym, że to minister jest dysponentem czy to danego funduszu celowego, Państwowego Funduszu Celowego, czy dysponentem części budżetowej. I to właśnie minister i tylko i wyłącznie on może tymi środkami rozporządzać, chyba że inną osobę wyraźnie do tego upoważni. I to upoważnienie może przybrać przynajmniej dwie najczęściej spotykane w praktyce formy. Pierwszą formą jest właśnie upoważnienie na podstawie artykułu 37 ustawy o Radzie Ministrów, gdzie minister stale powierza kompetencje członkom kierownictwa ministerstwa i może upoważnić wiceministra, sekretarza czy podsekretarza stanu.
do wykonywania kompetencji w danym zakresie, w tym do wykonywania kompetencji dysponenta danego funduszu celowego. To sformułowanie, którego właśnie użyłem, jest o tyle ważne, że jeżeli nie zostanie w treści tego zarządzenia użyte, wówczas w zasadzie nie można kompetencji wiceministra domniemywać, tylko należy zakładać, że wiceminister nie był upoważniony do dysponowania środkami publicznymi, jeżeli nie miał takiego zarządzenia.
A co to, Michale, oznacza? Powiedz jakby naszym słuchaczom, co to oznacza upoważnienie do dysponowania środkami publicznymi? Jak to można tak powiedzieć, że tak powiem, prostym językiem, co to oznacza na przykład dla audytora, który idzie na audyt, który ma zrobić audyt w zakresie przydzielania dotacji i teraz musi sprawdzić konkretnie, czy osoba, która udzieliła dotacji, jak również podpisała umowę dotacyjną, czy posiada odpowiednie upoważnienie. Mógłbyś to wytłumaczyć praktycznie?
Gdybym był takim audytorem, który przeprowadza audyt w jakiejś jednostce sektora finansów publicznych, pierwszą rzeczą, o jaką bym poprosił właśnie po otrzymaniu oczywiście umowy, tak, o dotację, która jest najczęstszym elementem, najczęściej w tej formie dochodzi właśnie do przyznania dotacji i oczywiście dokładna, trzykrotna lektura umowy to jest absolutnie pierwszy, a nawet zerowy krok, jaki należy w ramach takiego audytu przedsięwziąć. Natomiast drugą rzeczą, o jaką bym poprosił, to byłby wykaz właśnie wszelkich upoważnień do dysponowania środkami publicznymi czy do wykonywania określonych kompetencji, jakie zostały wydane przez ministra wszystkim osobom podejmującym decyzje w ramach zawarcia umowy o dotację. Mogłoby to być właśnie wspomniane już zarządzenie o podziale kompetencji w ramach kierownictwa ministerstwa, albo, przy czym tutaj byłbym ostrożny, upoważnienie do zaciągania zobowiązań wydane na podstawie artykułu 53 ustawy o finansach publicznych. To, o czym mówię, dla części słuchaczy może być oczywiście rodzajem czarnej magii, tak? Natomiast audytorzy śledczy muszą się biegle w takich zagadnieniach posługiwać. W każdym razie, to, tak jak powiedziałem, to byłaby zupełnie druga czynność zaraz po lekturze umowy, bo jeżeli ktokolwiek inny niż sam minister podpisuje umowę, znane są mi z praktyki przypadki, kiedy ministrowie osobiście dokonywali takich czynności, osobiście podpisywali umowy, wtedy oczywiście problem upoważnień odpada. Natomiast upoważnienie do dysponowania tymi środkami na podstawie konkretnego, dającego się zidentyfikować, wyraźnie określonego zakresu obowiązków jest bardzo ważne. Z jednego prostego powodu. Jeżeli tego nie ma, jeżeli podczas audytu jako audytor nie dostanę do ręki dokumentu, z którego wynika pan wiceminister czy pani wiceminister, wiceministra, taka i taka ma prawo dysponować takimi środkami, wówczas muszę niestety uznać, że zadysponowała nimi bez upoważnienia.
Wyobraźmy sobie taką hipotetyczną sytuację, że na przykład jest upoważnienie, które wydał minister swojemu Wiceministrowi do dysponowania pewnym funduszem, środkami publicznymi i teraz, dajmy na to, zmienia się rząd i wygasa to upoważnienie, ale jeszcze obecny minister jest na stanowisku i podpisuje umowy dotacyjne, przydziela dotacji i przekazuje środki publiczne beneficjentom. Powiedz mi, Michale, jak powinien zareagować audytor wewnętrzny, audytor śledczy, audytor wewnętrzny również, ponieważ to się wszystko wydarza w organizacjach, w jednostkach sektora finansów publicznych. Jak powinien w takiej sytuacji reagować? Co w ogóle oznacza taka sytuacja, kiedy wiceminister podpisuje czy udziela dotacji bez ważnego upoważnienia?
To jest sytuacja, która budzi duże wątpliwości wśród prawników, dlatego może być ciężko wskazać jednoznaczne środki czy rekomendacje audytorom. Audytor oczywiście musi taką sytuację zidentyfikować, tak? W aspekcie rekomendacji odpowiedź już musiałaby być dużo bardziej ostrożna. Natomiast najogólniej mówiąc, zgodnie z ustawą o zasadach zarządzania mieniem państwowym, w przypadku nieprawidłowej reprezentacji Skarbu Państwa, a pamiętajmy, że czy ministerstwa, czy fundusze celowe to nie są najczęściej wyodrębnione podmioty, to nie są wyodrębnione osoby prawne, tylko to są jednostki organizacyjne Skarbu Państwa. Więc nieprawidłowa reprezentacja ministerstwa to jest tak naprawdę nieprawidłowa reprezentacja Skarbu Państwa, a w takim przypadku można stosować odpowiednio, w zasadzie trzeba stosować do oceny tej sytuacji odpowiednio przepisy kodeksu cywilnego dotyczące nieprawidłowej reprezentacji spółki czy innej osoby prawnej.
Właśnie.
Mówiąc najkrócej, istnieje duże ryzyko, że taka umowa może być przynajmniej nieskuteczna, a być może nawet nieważna.
Czyli rozumiem, że musimy tutaj uczulić wszystkich audytorów, bardzo dokładnie sprawdzać wszelkiego rodzaju upoważnienia, czyli jak dobrze rozumiem, upoważnienie wynikające z zarządzenia ministra może być, czy może tutaj być upoważnienie dane na przykład regulaminowo? Jak myślisz, Michale, czy taki wiceminister może, bo próbuję nakreślić jakby tutaj ścieżkę badania, gdzie audytor może szukać takich upoważnień do dysponowania tymi środkami, bo tak jak wspomniałeś wcześniej, może to być zarządzenie ministra, ale czy takie upoważnienie może być wydane również regulaminowo, na przykład w regulaminie organizacyjnym danej jednostki, czy w jakiejś innej formie, na przykład indywidualnego upoważnienia, które wręcza się takiemu wiceministrowi. Jak to wygląda?
Zacznę od jakby może przepisów ustawy o finansach publicznych, która w artykule 53 mówi o możliwości powierzenia pewnych funkcji z zakresu gospodarki finansowej jednostki, w tym do zaciągania zobowiązań, bo przyznanie dotacji, zawarcie umowy o dotację to jest nic innego jak czynność najpierw zobowiązująca, a potem rozporządzająca z punktu widzenia prawa, zwłaszcza prawa cywilnego, chociaż tutaj na styku z prawem publicznym.
Więc autorzy komentarzy do tych przepisów mówią, że to upoważnienie, jego główny warunek jest taki, że musi być po pierwsze wyraźne, po drugie musi być przyjęte przez pracownika. Może ono wynikać z regulaminu. Tutaj nie mamy twardego wyłączenia, że za każdym razem dla każdego pracownika to musi być indywidualny akt. Może być na przykład poprzez odwołanie się do określonego etatu, do określonego zakresu obowiązków czy pracy w określonym dziale. Natomiast nawet jeżeli jest w regulaminie, musi być po pierwsze naprawdę wyraźne i precyzyjne. Nie może to być ogólne do zaciągania wszelkich zobowiązań albo do zaciągania wszelkich zobowiązań wynikających z ustawy Prawo zamówień publicznych.
Tak.
Po drugie, pracownik mimo wszystko w pisemnej formie musi potwierdzić przynajmniej zapoznanie się z tym regulaminem i przyjęcie takich właśnie obowiązków. Nie można pracownika tym regulaminem zaskakiwać, nie można pracownika tym bardziej próbować czynić odpowiedzialnym za cokolwiek, czego nie miał tak naprawdę okazji tak nawet zapoznać się, czy tym bardziej stosować. W przypadku stanowisk kluczowych, oczywiście tak dla zachowania, nazwijmy to, ładu instytucjonalnego, byłbym oczywiście gorącym zwolennikiem imiennych upoważnień, właśnie po to, żeby te kwestie nie budziły wątpliwości. Bo pamiętajmy jeszcze raz, przy umowach, przy dotacjach nieważne jest tylko to, co podpisujemy, ale też to, kto to podpisuje i czy ta osoba mogła w ogóle to podpisać.
No właśnie, więc jeżeli już dojdzie do takiej sytuacji, że zidentyfikujemy jako audytorzy w trakcie takiego audytu, że umowa, która została podpisana z beneficjentem, była niestety podpisana przez osobę nieupoważnioną, czy bez ważnego upoważnienia, jakkolwiek to nazwać, musimy też pójść o krok dalej. To oznacza dla audytorów, że musimy też tutaj podjąć takie działania, aby móc przekazać później te materiały Rzecznikowi Dyscypliny Finansów Publicznych, ponieważ konsekwentnie to oznacza, że taka osoba zaciągnęła zobowiązanie finansowe bez ważnego upoważnienia, prawda? I to rodzi później kolejne skutki w postaci dyscypliny finansów publicznych, prawda?
Oczywiście rodzajów tej odpowiedzialności, która może dotknąć takiego urzędnika, jest naprawdę wiele, bo jest to nie tylko zwykła odpowiedzialność służbowa, czy nawet dyscyplinarna, jest to też odpowiedzialność za naruszenie dyscypliny finansów publicznych. Jeżeli jednostce została wyrządzona szkoda, nie wykluczałbym z góry możliwości zastosowania ustawy o odpowiedzialności funkcjonariuszy. I nie zapominajmy przede wszystkim o tym, od czego zaczęliśmy nasze rozważanie, czyli o kodeksie karnym.
No właśnie.
Absolutnie nie chcąc nawiązywać do żadnych bieżących wydarzeń politycznych, zresztą nie wiem, tak, drodzy słuchacze, drogi słuchaczu, w którym momencie dokładnie oglądasz to nagranie, Mamy nadzieję, że ciągle są słuchacze, którzy wracają do niego nawet po latach. Niezależnie od jakichkolwiek bieżących sytuacji politycznych, osobie, funkcjonariuszowi publicznemu, który nie dopełnia swoich obowiązków albo przekracza swoje uprawnienia i w ten sposób działa na szkodę interesu publicznego, cały czas grozi podstawowa odpowiedzialność karna z artykułu 231 Kodeksu Karnego i o tym też zawsze należy pamiętać.
Myślę, Michale, że to jest bardzo dobre podsumowanie i wskazanie też tej odpowiedzialności karnej.
I jeżeli, drogi słuchaczu, dotarłeś tak daleko, myślę, że to jest ten moment, kiedy możemy sobie pozwolić na odrobinę autopromocji. Jak Basia wspomniała w trakcie rozmowy, współpracujemy ze sobą, tworzymy zespół wspólnie z innymi osobami, gdzie dość ciekawie, dość szeroko staramy się uzupełniać różne swoje kompetencje z punktu widzenia audytora, byłego kontrolera NIK, byłego pracownika Centralnej Administracji Rządowej, z drugiej strony czynnego adwokata, byłego prokuratora do spraw gospodarczych, który takimi właśnie sprawami zajmował się w praktyce. Wykonujemy wspólnie audyty śledcze dla administracji rządowej, dla administracji publicznej, także dla sektora prywatnego. Sporządzamy prywatne opinie, na przykład na potrzeby toczących się postępowań karnych.
Dodam jeszcze, że nasze kompetencje tutaj się w takiej współpracy super uzupełniają. Zapraszamy Was gorąco do subskrybowania naszych kanałów i do oglądania kolejnych odcinków i do zobaczenia.
Do zobaczenia.